Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. To jest chyba moje ulubione takie przywitanie. <laughs> Naprawdę, po prostu będę trenowała, żeby powiedzieć to jeszcze szybciej. W każdym razie witajcie. Jest środa, brzydka pogoda. Ja mam brzydkie włosy, bo zmieniłam kolejność mojej porannej rutyny. W ogóle jakie piękne dźwięki. Ale słuchajcie, deszcz pada. Deszcz zaczął padać, więc uciekliśmy tutaj w drzewka. No ale za chwilę one się kończą. A Jackie ze mną nie współpracuje i generalnie ma w nosie i nie chce chodzić za bardzo. No. W każdym razie zmieniłam kolejność i najpierw wypiłam szybko kawkę. <laughs> Wyszłam z nim właśnie na spacer i jak wrócimy, to dopiero będę się ogarniać. No zobaczymy, czy to wyjdzie na dobre. Czekajcie, smycz. Psiarze zrozumieją. <laughs> Po co zmieniać rękę, trzeba się obrócić. No, zmieniłam kolejność, więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Czy będzie jakoś, nie wiem, korzystniej? Czy... No bardziej o psa mi chodzi, nie? Żeby on faktycznie miał jakiś fajny spacer, a nie, że ja go pospieszam, że dawaj, dawaj stary, bo jest szybko. No bo on ma czas. I znowu mi się obkręcił. Ja po prostu chyba w złej ręce trzymam smycz. Także czekajcie. Może teraz będzie lepiej współpracował. <laughs> No ale jest brzydka pogoda. Oczywiście to, co ostatnio powiedziałam, nawet szłam tą samą drogą, powiedziałam, że po prostu ze skrajności w skrajność nie ma niczego pomiędzy, jest albo bardzo ładnie, bardzo gorąco, albo do dupy. No i witamy w dniu, w którym pogoda jest do dupy, ale to, że jest brzydka pogoda, to nie znaczy, że mamy się od razu wkurzać. Mamy być smutni. Okej, osoby, które reagują na zmianę ciśnienia, jestem z wami, rozumiem, ale still nie można się wkurzać, nie można się załamywać, bo będziecie jeszcze bardziej podminowani. Także działamy. Musimy być szczęśliwi, znaczy musimy być, nie musicie być, możecie robić to, co macie, to na co macie ochotę, ale ja polecam być szczęśliwym i niewkurzonym człowiekiem. I ja zmieniłam rękę ze smyczą, to teraz Jackie idzie po lewej stronie. <laughs> Nie, on nie współpracuje ostatnio kompletnie. Także słuchajcie, ja idę z nim w pole. Nie wiem, czy pójdziecie ze mną, bo wieje. I ja nie wiem, czy wy będziecie tam cokolwiek słyszeć. Zmęczyłam się. Ja nie wiem, czy to będzie widać. No widać, że tu jest górka. I codziennie trzeba dreptać pod tą... W sensie nie trzeba, ale codziennie dreptamy pod tą górkę, bo w tym Świebodzinie wszędzie jest pod górę. No wiadomo, później jest z górki, ale my wszędzie mamy pod górę, <laughs> bo mieszkamy po prostu na samej górze. Także tuptamy sobie bardzo często. Góra, dół. Chodź tutaj. Myślałam, że auto jedzie. I co, moi drodzy? Nie widzimy się później już w domu. Pokażę wam moje ulubione produkty ostatnio do włosów, bo odkryłam normalnie perełkę.
I standardowo, słuchajcie, usiadłam za szybko do pracy. Tak dosłownie za szybko, bo jest godzina 10, a ja godzinę temu, 40 minut temu umyłam włosy. Jeszcze nie zjadłam śniadania. One już mi prawie wyschły. <laughs> Muszę zjeść cokolwiek. No ale tak to jest, no. Ja wiem, że nie powinnam, w sensie nie powinnam, jakby ja nie mam, słuchajcie, takiego czegoś takiego, że ja muszę pracować 8-16. Jak ja chcę, to ja mogę pracować, słuchajcie, od 7 do 7. I to nawet lepiej dla mnie, bo pewnie po prostu, wiecie, lepiej ogarnę, bo ja mam też prowizję, więc no, znaczy prowizję, premię, nie prowizję. Więc dla mnie na przykład byłoby lepiej, gdybym ja zapindalała cały dzień, ale no nie. Raz, że nie mogę uczyć ludzi, że ja jestem dla nich dostępna 24 na dobę, a dwa, że chcę mieć życie. Ja po to jestem na tym etacie, po to znalazłam sobie taką pracę, żeby mieć faktycznie życie prywatne. I ja nie powinnam siadać tak szybko do tego komputera, ale nie mogę, jak ja widzę, że coś się wydarzyło, że ktoś coś chce ode mnie i to nie jest rzecz taka, wiecie, to nie jest ktoś, kto męczy bułę po prostu za każdym razem, tylko to faktycznie coś się wydarzyło, coś mogę zrobić, no to ja siadam i to robię. Albo często, gęsto jest tak, że siadam do laptopa, żeby sprawdzić, czy ktoś mi nie wrzucił Teamsa na przykład na 8:05 albo 8:10 i ja się muszę ogarnąć wcześniej i jak już siądę, odpalę maila, nie ma mnie. <laughs> No, bardzo często mi się tak zdarza. No ale później właśnie o godzinie 10 idę sobie robić śniadanko i tak spędzam tu, nie wiem, powiedzmy 15-20 minut i idę jeść już przy laptopie z powrotem. No to jest właśnie to. No w normalnej pracy też tak to wygląda, nie? Że robi się jakieś przerwy na jedzonka. Także robimy sobie herbatkę. A mianowicie zrobimy... Oj, sorki stary. Jackie nauczył się leżeć po prostu w kuchni na podłodze. O Jezu, sięgnę? Czy nie sięgnę? O kurczaki, dobra. Stary, prawie na ciebie spadłam. Szałwie. Pokazywałam, a bo ja światło zasłaniam, pokazywałam na TikToczku, że piję szałwię. Obrażasz się? No słuchaj. Nie marudź. Szałwie na potliwość. Na tej z Kauflanda w ogóle było napisane chyba, że ona dla takich spocuchów jak ja jest. Do higieny, sratetate, ale to akurat z czatem GPT porozmawiałam. I szukałam właśnie sposobów takich naturalnych, które sprawią, że trochę mniej się będę pociła. W sensie ja wiem, że ja się nie przestanę pocić, no bo po prostu no pocę się, to się pocę, no i tyle. Od dzieciaka tak mam. Ja i mój brat się pocimy, także no żyćko. I faktycznie ta szałwia trochę to minimalizuje. Wiadomo, muszę używać super turbo dezodorantów, które mi się sprawdzają, aczkolwiek zawsze używałam Garniera w kulce, tej takiej mokrej. I nie wiem, czy on się zepsuł, czy moja pacha się uodporniła, bo ja go używam od 10 lat? <laughs> Jak nie lepiej, no. Naprawdę, ja nie wiem, czy tam się coś zmieniło, ale już nie działa tak fajnie, jak działał.
I nie wiem, słuchajcie, nie chcę kupować dezodorantów za 70 zł, bo jak widzę na TikToku, że ktoś poleca kulkę pod pachę za 7 dych, no to jest 70 zł za kulkę pod pachę, słuchajcie. No nie wiem, chyba wolę sobie pachę smarować szałwią. Plus jeszcze w dni, kiedy się nie golę, właśnie ostatnio zapominałam to robić, zaczęłam sobie po prostu smarować skórę pod pachą tonikiem z kwasem glikolowym, żeby też trochę to, wiecie, zminimalizować wszystko, no bo to jest uciążliwe. Po prostu uciążliwe, jak wiecie, myjesz się, dbasz o siebie, starasz się nie śmierdzieć i nagle czujesz, że ci walisz pod pachy, no. Wiecie, znaczy osoby, które się nie pocą aż tak, no to nie wiedzą, jak jest, ale uwierzcie mi, jest to niesamowicie uciążliwe. Jak jesteś, wiecie, tu super odstawiona i nagle wali ci spod pachy. <laughs> No kurde, no to jest tragedia po prostu. Fakt, sztuczne ubrania też nie pomagają, na przykład właśnie ta koszulka z lumpa, ale dzisiaj jest zimno, jak widzieliście zresztą jest zimno, już w ogóle była ulewa, poszła już dalej i tak zdążyło popadać. Więc na takie dni jak dzisiaj ta koszulka jest git, ale w upał bym tego nie założyła, bo po prostu byłabym małym skunksem, naprawdę, ale dobra. Koniec gadki, robię śniadanko i wracam do pracy. I moja ulubiona kombinacja ostatnio. Ja w ogóle zawsze byłam kefirowa, maślankowa, nie jest tak, że ja teraz nagle wpadłam w wir trendu z TikToka, że wszyscy pijemy kefir. Nie, ja zawsze lubiłam takie rzeczy i w ogóle kiedyś, ale to była chyba maślanka, w sklepach była maślanka kawowa, ona była przepyszna. Także kefir, tam już w tle strzela czajnik z wodą i taka oto granola ciasteczkowa. Sam cukier, ale jest spoko, bo wiecie, nie można zwariować. Trzeba jeść czasami rzeczy dobre, które nam smakują. No <laughs> i właśnie miałam wyścig z czasem, leciałam odebrać telefon od klienta. I tak to właśnie jest. Wiecie, pracując z klientem, ja też jak jestem klientem, to jak gdzieś dzwonię, to chciałabym od razu coś załatwić, nie? A nie, że ktoś nie odbiera i sobie śniadanko robi. No to jest ten minus, ale tak samo pracując w sklepie, jak ja pracowałam, byłam sama, no to nie było czegoś takiego, że ja sobie zamykam, ja teraz jem i coś robię. No chyba, że szło się do łazienki, no to wiadomo, zamykałam sklep, no bo nie zostawię sklepu samego. I tutaj, no nie no wiadomo, mogę za chwilę oddzwonić i nieraz tak jest, wiecie, po prostu. I to jest tak, w sklepie, jak umyjesz podłogę, wchodzi klient. A tutaj, jak ja idę do łazienki, zawsze dzwoni mi telefon. Zawsze po prostu, czy to klient, czy mój kierownik, czy ktoś inny, no zawsze po prostu jak zamykam tylko drzwi od łazienki, słyszę, jak dzwoni telefon. <laughs> No, to jest po prostu taka zależność, że naprawdę jak coś zaczynasz robić, gdzieś się oddalasz, to zawsze zadzwoni ci po prostu telefon. No. Tak to właśnie jest. Słuchajcie, dobra. Zalewam herbatkę i idę jeść śniadanko. Nie wiem, czy wy będziecie coś słyszeć, bo jest straszne wietrzysko. No fakt, jestem na słuchawkach, więc powinno być trochę lepiej, ale ta pogoda jest po prostu jakaś, no nienormalna. <laughs> Nie wiem, czy widać nade mną te chmury, bo one się posuwają chyba w tamtą stronę. No, No mam nadzieję, że nie lunie z nich. Nie biegam dzisiaj długo, bo nie wiem, niecałe pół godzinki. Ale no i tak. <laughs> No nie chciałabym zmoknąć, nie? Nie mam za bardzo gdzie się schować. Już się oplułam. No wszędzie. No jest droga, no ale wszędzie drzewa. Nie ma gdzie się skitrać. Dobra, pierwszy kilometr. W takim trochę ślimaczym tempie. No i co? Lecimy dalej. O matko. Teraz wam pokażę chmury. No one na filmie nie wyglądają aż tak strasznie. I w ten deszczowy piątek przyszłam sobie z wami trochę porozmawiać. Jest naprawdę po prostu, no od wczoraj, od czwartku, ta pogoda jest jakaś zwariowana. Co chwilę jakieś burze, dzisiaj co chwilę deszczysko takie przeokropne, więc przyszła pora chwycić kubek z kawą i sobie z wami porozmawiać. I chciałabym poruszyć temat kolejny raz pracy zdalnej, ale dlaczego? Dlatego, że mam wrażenie, że dużo osób, w szczególności młodych, myśli sobie, chcę pracować zdalnie, bo chcę siedzieć na chacie, bo to jest w ogóle super świetnie kolorowo, można wstawać o której się chce. A jak masz na 8, to wstajesz o 7:55 i w piżamie siadasz do komputera. Ja nie wiem, czy wy to słyszeliście, ale jest apokalipsa na dworze, a za pół godziny Dave wraca do domu, więc mam nadzieję, że mi go tam nie zdmuchnie. Przyda mi się ten chłop jeszcze. <laughs> No, w każdym razie wracając do tematu, praca zdalna jest naprawdę świetna. I ja szukając pracy faktycznie gdzieś tam chciałam zahaczyć o tą pracę zdalną, ale ja już wiedziałam, z czym ta praca się wiąże. Bo fajnie sobie siedzę w domu, mogę sobie coś porobić, mogę pójść sobie zrobić swoją kawkę, wiedziałam, swój kibelek, no jest wszystko super świetnie kolorowo. Jak wiecie, potrzebuję wyjść do lekarza, to daję po prostu cynk mojej kierownik, że po prostu hej, słuchaj, muszę iść do lekarza, ale jestem pod telefonem, no i ja idę do tego lekarza. Więc to naprawdę jest rewelacja, ale ja nadal jestem w pracy. Ja nadal mam pracę do zrobienia. W momencie, kiedy ja bym tej pracy nie robiła, siedziałabym sobie, wiecie, przed kompem i tylko ruszałabym myszką, <laughs> no to ja bym nie miała tej pracy, bo by mnie po prostu wywalili z niej, tak? Ja nadal muszę robić swoje obowiązki, mało tego, ja pracuję w handlu, więc dodatkowo ja muszę je wykonywać, no bo to będzie widać po prostu w wynikach sprzedażowych, tak? No kurde, to jest nadal praca. Jak dodałam TikToka, coś tam było, vlog, edycja praca zdalna. I ktoś się mnie zapytał, gdzie pracuję. Mówię, no, że tu i tu, nie? W sensie nie powiedziałam dokładnie, ale tak powiedziałam mniej więcej, że co robię.
No i ktoś tam właśnie, że no chciałby sobie dorobić. Mówię, no ale ja sobie nie dorabiam, to jest po prostu mój etat. Kiedyś moje stanowisko było mobilne. Po prostu osoby miały normalnie samochody służbowe, wszystkie te sprzęty, które mam teraz, tylko jeździły bezpośrednio do klientów, tylko no cięcia w firmie i tak dalej, no i wylądowały w domu i tylko dlatego moje stanowisko jest zdalne. Ale ono powinno być moim zdaniem mobilne nadal. Byłyby dużo lepsze wyniki, dużo łatwiej by się pracowało, ale no przesunęli to po prostu w ten sposób. Ale wcześniej to była praca taka zwykła. Normalnie, po prostu jeździło się po tych klientach i tyle. Także no praca zdalna to nie są, wiecie, to nie jest tak, że ja siedzę i pierdzę w stołek. <laughs> Tylko naprawdę no to też się pracuje. Ja wiem, że dużo osób sobie zdaje z tego sprawę, bo wiele osób teraz pracuje po prostu w ten sposób albo pracuje hybrydowo, że część po prostu z domu, część z biura i w sumie spoko. I właśnie to jest kolejna kwestia, taki minus, o którym ludzie nie myślą, bądź nie wydaje im się on taki istotny. Słuchajcie, wy siedzicie cały czas w domu. Od rana do wieczora. No ja to mam chociaż psa, więc sobie z tym psem na spacer wychodzę. Wyjście na zakupy dla mnie to jest po prostu impreza. <laughs> Może nie impreza, wydarzenie. O, dla mnie to jest super wydarzenie. Dawid się kiedyś śmiał ze mnie, mówi, ale ty podekscytowana jedziesz na te zakupy. Stary, bo ja w końcu z chaty wychodzę. <laughs> No. Początki, słuchajcie, były tak okropne, wiecie, jeszcze tak za bardzo nikogo tam u siebie w robocie nie znałam. I te pierwsze dni, jak ja siedziałam cały dzień w domu, a ja zaczęłam tą pracę, słuchajcie, w styczniu, więc było zimno, ciemno, ponuro i w ogóle tragedia była. Więc ja tak, co chwilę dzwoniłam do mojej mamy, żeby sobie z nią pogadać. Nagrywałam mojej psiapsiółce 1 500 000 po prostu głosówek, bo ja po prostu musiałam do kogoś gęby odezwać. A jak przychodził Dawid na chatę, to ja, wiecie, mi się buzia nie zamykała. I mówiłam, sorry, ale słuchaj, no ja siedzę w domu, ja po prostu potrzebuję się odezwać do tej drugiej osoby. I ja potrafiłam, zamiast jechać gdzieś tam kawałeczek dalej do Lidla czy do Rossmanna, jechać autem, ja szłam na piechotę. I Dawid się dziwił na początku, czemu ty idziesz na piechotę? Mówię, chłopie, bo ja siedzę w tej chacie cały dzień, to ja po prostu, ja sobie wydłużam jak najbardziej tą trasę tam do tego sklepu, żeby po prostu wyjść, przewietrzyć się, popatrzeć na ludzi. <laughs> No, naprawdę. I ja jestem wbrew pozorom introwertykiem. Ja wiem, że ja nie wyglądam, ale ja w większości przypadków nie przepadam za ludźmi. Tak bardzo często. Ja wiem, że nie wyglądam, ale tak jest bardzo często, że introwertycy mają największe flow właśnie w takim mówieniu do kamery i w ogóle są wygadani, ale tak lubię siedzieć sama w domu i nawet czasami po prostu, wiecie, Dawid na jednym końcu kanapy, ja na drugim i ja jestem przeszczęśliwa. No, także nawet introwertyk potrafi mieć problem z pracą zdalną. Teraz sobie radzę lepiej, no bo raz, że się przyzwyczaiłam, dwa, że jest cieplej, więc częściej się wychodzi z chaty.
No a kolejna sprawa, poznałam gdzieś tam jakąś koleżankę, powiedzmy, w pracy, tak? Mam koleżankę w pracy, z którą mogę sobie popitolić i ona mnie rozumie, bo ma dokładnie to samo co ja, no bo pracuje tak samo jak ja, tylko po prostu u siebie na chacie, tak? W innym miejscu. Jakby w ogóle nikt nie mieszka w moich okolicach, do najbliższej osoby z mojej pracy mam ponad 100 kilometrów. <laughs> Także no, raczej za szybko się nie spotkamy. No. I w ogóle fun fact, część mojego zespołu mieszka w ogóle po drugiej stronie Polski i tyle. No jak my się mamy spotkać? Może nam się uda, ale wiecie, to jest tak, że ja tych ludzi nie znam tak face to face. Ja mam z nimi kontakt telefoniczny i na Teamsie. I to dla niektórych będzie naprawdę ciężkie, będzie naprawdę uciążliwe. I kolejna sprawa to, jak mi tutaj dryndolił telefon. Okej, to akurat będzie w moim przypadku, ponieważ ja pracuję z klientem i to jest klient. Oni mają w nosie też, że ty pracujesz 8-16. I to jest też to, jaką ty masz głowę, jak sobie z tym poradzisz, że ci klienci nie będą dzwonić do ciebie tylko 8-16. Ja to już kiedyś mówiłam, że ja sobie założyłam, że ja nie będę odbierać po tych godzinach, ani przed 8, ani po 16. Po 16 jeszcze tak z 15 po no to daję im taki bufor, jakby o czymś zapomnieli, faktycznie coś się paliło, ale ja potrafię mieć telefony o 20, o 19, o 6 rano, o 6:30. No wcześniej przed 6 nie miałam, ale wiem, że inne dziewczyny miały telefony przed godziną 6. I pierwszy tydzień, pierwszy weekend tak naprawdę mojej pracy, no to miałam telefon służbowy gdzieś tu po prostu położony i obudził mnie telefon o 6 rano. W sobotę. Miałam takie w ogóle, halo, przecież wy wiecie, że ja nie pracuję. No oni wiedzą, ale i tak zadzwonią, nie? <laughs> I teraz ja jestem taką osobą, że ja nie pracuję. Nie ma takiej sytuacji, że się wali pali, no bo ja i tak, słuchajcie, nic nie zrobię. To nie jest tak, że jak ja odbiorę, to ja naprawię tą sytuację, która się wydarzyła ewentualnie. Nie, ja nic z tym nie zrobię, bo nikt nie pracuje z mojej firmy w weekendy. Po prostu nic nie zrobię, nie? Także wiem, że niektórzy odbierają i żyją po prostu tym. No bo siedzisz, słyszysz, że wibruje ci telefon, masz świadomość, może coś się wydarzyło. No ale z drugiej strony nic nie zrobisz. I tak musisz poczekać, aż ktoś będzie pracował, więc no po prostu. I to jest właśnie, to jest ciężkie, że masz cały czas ten sprzęt tutaj. Jak idziesz do biura, to jesteś w biurze, no i pracujesz w biurze. Jak idziesz do domu, to jesteś w domu. A jak masz ten sprzęt cały ze sobą, masz ten telefon służbowy ze sobą po prostu w domu, to ty masz tą pracę zaraz obok siebie. I ja też wiem, że część osób, która pracuje zdalnie, stara się po prostu wydzielić sobie takie całkiem osobne stanowisko do pracy, żeby na przykład, nie wiem, nie pracować w sypialni, no bo sypialnia to sypialnia, ale no takie swój gabinet starają się zrobić. No my nie mamy miejsca, więc ja tak tu, jak widać, kanapa, więc tutaj siedzimy, oglądamy i w ogóle, a tutaj jest moje stanowisko.
Ja chciałam pracować w drugim pokoju, chciałam to zrobić, ale tam jest strasznie ciemno. O matko, jak mi się tam źle siedziało, wiecie, tu siedzę przy samym oknie, tam nie miałabym takiej możliwości i tam było ciemno, po prostu aż mi było smutno. A to jeszcze, tak jak mówię, był styczeń, więc było ciemno po prostu na dworze. Więc tutaj siedzę otoczona roślinkami przy oknie, mam przepiękny widok za oknem, kolejne roślinki, więc naprawdę jest git. No ale ta praca zdalna, ona jest naprawdę fajna, daje bardzo dużo możliwości. Nawet samo to, że no po prostu ja jestem cały dzień na chacie, mogę wszystko zrobić, tak? Ja nie mam tak, że ja muszę siedzieć od deski do deski 8-16. Ja mogę sobie zrobić tą przerwę pod warunkiem, że ja zrobię swoją robotę. Ja mam pracę bardzo mocno zadaniową, więc no ja mogę sobie po prostu pozwolić na tą chwilę luzu, o ile robota będzie zrobiona. I to chyba jest to, czego ludzie nie są świadomi, że praca zdalna to jest tylko jakby forma pracy, w sensie nie forma, tylko system. To nadal jest praca. Nadal tą pracę trzeba zrobić. Nadal, żeby dostać wynagrodzenie, trzeba tą pracę wykonywać. No i mam wrażenie właśnie, że dużo osób gdzieś tam pomija ten fakt, że to nadal właśnie jest obowiązek i ludzie szukający pracy zdalnej, o, mało tego. Dobra, bo generalnie właśnie wciągnęła mnie rozmowa w pracy i tym oto akcentem będę kończyć. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy sądzicie o pracy zdalnej. Czy jest to dla Was coś ciekawego, coś takiego faktycznie pożądanego? Czy chcielibyście pracować zdalnie, czy raczej wolicie tą pracę stacjonarną? Bo ja osobiście w pracy zdalnej jestem zakochana, ale trzeba mieć naprawdę psychę, żeby siedzieć w tym domu sam na sam. Jeszcze ja mam kontakt z ludźmi i z pracy z dziewczynami po prostu z mojego zespołu i z klientami. Nie wiem, czy dałabym radę, gdybym była tylko ja i komputer. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmie i do zobaczenia za tydzień. Pa!